I've retreated once and will not do so again.
That's a letdown. I was hoping for a bit more than just a few sparks.
No i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii z gry Devil May Cry 4. Zaczynamy dziewiątą misję, w której będziemy musieli znaleźć Kyrie, która została w poprzednim odcinku, w poprzedniej misji porwana przez Agnusa. Tak. Pozbieram oczywiście na początku orby, bo mogą się nam przydać. A miałem coś kupić chyba na początku. Ale mam za mało kasy, z tego co pamiętam, z tego co się orientuję. Znaczy, no nie kasy, co tych no, dumnych dusz, czy jakkolwiek się to nazywa. Także na razie biegniemy po prostu przed siebie. Tak, mamy tutaj zamek. To jest chyba właśnie jakaś tam centrala, no jakaś tam główna siedziba zakonu, <clears throat> do którego należymy. Chociaż właściwie zdradzili nas teraz, więc teoretycznie już nie należymy. No ale... No i oczywiście pojawiają się nasze znajome zbroje. I jaszczury. Chociaż co ciekawe walczą ze sobą. Myślałem, że oni są po jednej stronie w sumie. No bo chyba z tego co się orientuję to Agnus oboje. Przywołał. Aha, i mamy nowego przeciwnika, nowego Angelo! Który jak widać jest dość potężny. No dobra. Ruszajmy. Teraz może naprawdę zaczynać się ta gra robić ciężka. Kiedyś chyba ten przeciwnik sprawiał mi jakieś problemy. Nie pamiętam już dokładnie. Dawno w to grałem. Widzę, że się tu ładuje koleżka. No dobra, włączmy sobie Devil Triggera. A i zrypałem troszkę. Ale zniszczyliśmy mu tarczę, czy skrzydło tarcza. Wiadomo o co chodzi. No skurczygna. No dobra. To nie było takie trudne. Potem będzie o wiele trudniej. Chociaż i tak nie jest źle. <clears throat> Aha. Jakiś kościół to jest. Tak sakralnie to wygląda. W sumie nie ma co się dziwić. To jest jakiś kult religijny. Widzę, że mamy 10 tysięcy orbów, więc może przydałoby się coś zakupić. Ale chyba... 4 ognie. Nie, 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 nie mam zamiaru się z tym bawić. Za długo by to trwało. Tutaj też jeszcze nie przejdziemy. Tu coś mamy, widzę. Czy to... A, fioletowa gwiazdka. No. Może się przydać. <clears throat> Potem. Tak, to są te gwiazdki, które właśnie dodają nam demonicznej energii do przemiany, czy regenerują ją. No. Też coś jest. No wybaczcie, jeśli teraz wam jakoś dmucham. <clears throat> Dobra, nieważne. Nie ma co się rypać, tylko lecimy do przodu. <clears throat> Nie no. Tak. I co tutaj? Co my tu mamy zrobić? Aha. No. Cutscenka oczywiście. Skrypty, skrypty, jeszcze raz skrypty. Ach. No i co? A. Oczywiście, żeby nie było za prosto, dowalili nam tutaj lasery. Ciekaw jestem, nie mogliśmy tej roślinki po prostu wysuszyć, jak to robiliśmy z tymi poprzednimi? Auć! <laughs> Ważne, że przeszliśmy. Dobra, tu się otworzyło to przejście. Myślałem, że będziemy niszczyli ten murek, a tu jednak nie. Dobra. I tu jest... Da. Znowu laserki. To jest o wiele, o wiele gorsze niż Te czerwone te bariery. Już one nas w tej części nie ranią. A to nas może zranić. Chociaż teoretycznie wrogów też, więc nie jest tak źle, ale... Dobra, tego silniejszego Angelo postaramy się załatwić. Z tamtymi nie będzie już żadnego problemu. Znaczy no... Może jakiś tam będzie, ale nie taki wielki. O, <laughs> idealnie. Fuksem, bo fuksem, ale <clears throat> wybroniliśmy się. I ostatni tylko został. <clears throat> O, cholerka. <laughs> Połowę życia mu odjęli. Nie jest dobrze. Dobrze nie jest. Zapomniałem, że powinien ich przeskakiwać, po prostu od tyłu w nich walić. <clears throat> No i dobrze. Bariera nam się otworzyła. No, zniknęła po prostu i dostaniemy jakiś nowy przedmiot. I cóż to takiego? Wygląda na jakąś klepsydrę. Klucz czasu. A tak, możemy manipulować czasoprzestrzenią. <clears throat> No oczywiste. Będziemy po prostu spowalniali to, co się tutaj dzieje, by móc przejść między tymi laserami. Co? Czas cały czas jest spowolniony. <laughs> Czas cały czas. No dobra, nieważne. Tutaj coś jest? Czy to na górze mi pokazuje? Ta, to chyba na górze. To jest dla... Tak, to nie dla nas. Okej. Nieważne. O, wspaniale. Orby. Przydadzą się, skoro na górze jest statua. No i pojawia nam się taka oto winda. Winda klatka.
Chyba w wrestlingu są takie klatki. Jeszcze tyle dobrze, że nie możemy z tego wypaść, bo jest zamknięta. <clears throat> Pamiętam, w trzeciej części było coś takiego, że właśnie wznosiliśmy się na jakiejś platformie do góry, tak jak przeciwnicy. Wiem, że kilka razy tak z czystej głupoty, że za bardzo się zagapiłem, za bardzo poleciałem do przodu. Po prostu wylatywałem z tej platformy. Musimy zacząć wszystko od nowa. No. Okej, pędzimy do góry. Tu mamy Blue Orb Fragment. Tylko jak tu się trzeba było dostać? Nie pamiętam. No tak, nasze kochane lasery. No dobra, to spowalniamy. A! Jasna! Olira. Trochę nam się oberwało. Czy mamy jakiś przedmiot ładniusi? Oczywiście nie wykupiliśmy, no cholera. Ale mamy wodę święcą, więc to może się też przydać. I znowu klatka i znowu tutaj będą nas czekały demony. Teraz te lodowe. Czyli wiadomo, rąsia i walimy. Boże, ale to źle znowu zabrzmiało. Ale wiecie, o co mi chodzi. Aj! Trzeba blisko. Jak są blisko siebie, trzeba nimi atakować. To wtedy jeden wali w drugiego. I mamy większe szanse, że ten drugi nas nie zaatakuje. Że nie jesteśmy chyba zielonego orła przed chwilą. To dobrze. Już to wszyscy. Nie wiem, jak tego niebieskiego orba się zdobywa, więc... A, nie będę teraz wymyślał. No i znowu lasery. A to są chyba te same, które były tam. Znaczy, w sensie to jest ten sam pokój. Tutaj się tak o zrobił. O mój Boże, nie! <laughs> Ale ważne, że przyszliśmy. <laughs> Nieważne jak. Ważne, że w ogóle. Chociaż no, a, tylko trzy życia. O Boże, jaszczury. Tu będzie źle, lepiej odpalimy sobie tego Devil Triggerka. Na szczęście on też nieco regeneruje życie. Może nie dużo, ale to zawsze coś.
Przynajmniej jeden pasek dostaliśmy. Jeden fragment paska. Segment. Cokolwiek. A to mowo! Wszyscy? No dobra, znowu pędzimy do góry. Mam nadzieję, że to już ostatni poziom. Tak się wchodzi, że tutaj idziemy potem. I tutaj powinna być tak statua i Green Orb. A cudownie. Zobaczmy ulepszenie, bo może mnie już stać na to ulepszenie Yamato, chociaż wątpię. No, jeszcze brakuje nam 80 paru dusz. No to co, przedmioty? Kupimy sobie może dwie średnie i jedną purpurową kulę. Trzeba będzie niedługo pozbierać na te niebieskie, bo dwóch mi już tylko brakuje. One są dwa razy po 30 tysięcy chyba. Wybaczcie, znowu jestem przeziębiony. Ach, zawsze czy to alergia, czy jakieś przeziębienie. Komnata Agnusa, czyli wiadomo już, co będzie się tu kryło. Nasz, w cudzysłowie, przyjaciel. No i jest Kyrie. I ten robaczany anioł.
So, you've come.
What have you done to Kyrie?
Why don't you check and find out? But don't expect me to be as easy on you as I was last time.
Nie oczekuję.
If I have to kill you to save Kyrie, let's roll!
Mhm. Dobrze, walczmy! Pierwszy cios zadał on. Nieważne. My mamy po swojej stronie moc Yamato. On ma te pieprzone miecze. Nieważne. No, dostaję. Po dupsku. Więc nie jest źle, nie jest źle. Aha, lepiej to zniszczyć. Pistolety mu zbyt dużych obrażeń nie zadają. Nieważne!
No łatwo idzie. Coś za łatwo. A on nas podpalił? Jezu. Wiem, że on coś takiego robi. No. Więc byleby nam się naładował Devil Trigger. Mamy w sumie tę gwiazdkę, ale nie mam na razie zamiaru z niej korzystać. Zostawię sobie ją na późniejszych bossów. Ajdź, mogłem zniszczyć w sumie ten miecz. Nieważne. Myślałem, że dłużej będziemy z nim się rypać. Chociaż ostatnio <laughs> też tak chyba mówiłem i paliśmy się z końcówką życia Credo dość długo. O, tu były niebieskie kulki, to świetnie. Dobra, Devil Trigger. Aj! Zrypałem! A strzelaj po innemu coś teraz trzeba mi robić większego. Bo widzę, że te... Aj, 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 aj! Się tu mnie nie baw jakieś Blade'y, czy jakkolwiek się tam <laughs> zwało. Było coś takiego. Blades. Wiecie, takie. Kręcące się główienka. Ostrza. No i to by było na tyle. Jeśli chodzi o Agnusa.
Damn you! Damn you! I will kill you! I will!
Is that all you got? I think it's time to put you out of your misery.
<clears throat> Gwardia przybyła. Jak zwykle ktoś mu dupę ratuje.
Your Holiness. That's enough, Agnus. Go and prepare for execution. Right away.
Widzę, że ten aniołek to jest taki trochę na zasadzie zwiastuna z Mass Effecta dwójki. Że ten główny, zły, ten main badass przyjmuje nad nim kontrolę. To fajno. O, jakie to smutne. Zapłakałbym, gdybym miał jakieś ludzkie uczucia.
You have indeed Sparda's power.
<laughs> Nie no, przecież jakieś mam.
Ogólnie ten medal chyba się dawało na początku gry. O ile dobrze pamiętam. <clears throat> Wow. No spokojnie. Jeszcze mu ratujesz. Okej. I na tym kończymy tą misję. No, zajęła mi mniej czasu niż myślałem, że zajmie. Ranking A i mamy wystarczająco dużo dusz, żeby kupić sobie ulepszenie do Yamato. Więc kupimy w następnym odcinku. Teraz jeszcze sobie zapiszmy. Tak. 3 godziny już gramy. Niewiele. No dobrze. No ja zachęcam was teraz do komentowania, subskrypcji. No i do zobaczenia w następnych materiałach. Na razie.